Cześć, z tej strony Max, to jest taki krótki film informacyjny, a bo wam, ponieważ wczoraj był dzień sportu i to był ogólnie bardzo udany dzień, e, więc mm, pokażę wam swój mm, dyplom, przynajmniej jak to wyglądało. Mam nadzieję, że ten... A oczywiście dyplom wygrałem za zajęcie drugie miejsca w szkolnym turnieju z tenisa stołowego. I tak to mm, wygląda. Jest oczywiście imię, jest e, e, medal za drugie miejsce, logo szkoły, nazwa dyplom, więc masz imię, nazwisko i napis za zajęcie drugiego miejsca w szkolnym turnieju tenisa stołowego. No, napisowana rakietka, Warszawa, szósty zero czwarty, czyli tam szósty kwiecień dwudziestego drugiego. Rok temu nie było czegoś takiego, ano dlatego, że była pandemia i nie było czegoś takiego. Więc tak się, tak się prezentuje w całości. E, mój dyplom pokazałem, mm, tam wszyscy, tam zobaczyli prawie wszyscy e, znajomi, tam, czy tam osoby z rodziny, więc no fajna sprawa. A tak jeszcze e, tak dla lepszego sformułowania zagramy sobie w gierkę, tak żeby, żeby wam pokazać, jak to mniej więcej wyglądało. E, taki turniej. E, krótko, ten, zagramy sobie raz, myślę, w gierkę. O, wybieramy sobie Polskę. Nie wiem, czy tu chodzi o język. A, gramy jeszcze jakieś levele. E, co za problem. O, Polska-Islandia. No jak mecz na Narodowym w dwa tysiące piętnastym, gdzie Polska wygrała cztery do dwóch. Kilka lat później to... O, tu też jest puchar, więc spoko. Też taka droga do finału, prawie jak tam u mnie, gdzie też e, trzeba było, tam siedmiu było uczestników. Ja nie grałem w wszystkich meczach, ponieważ był tam mecz o trzecie miejsce, gdzie tam zajął mój kolega z klasy i ja zająłem drugie miejsce, a pierwsze zajął jakiś uczeń z trzeciej, to taki chyba gimnazjalnej, czy, czy tam jeszcze po gimnazjum, czyli tam trzeciej liceum trzyletniego, więc on by już byłby normalnie w, no chyba, że się coś mylę, ale on pewnie byłby normalnie w, już w czwartej klasie, więc no nieźle. No a jak to by wyglądało, no tak, a tu jest krótki samouczek. Mam nadzieję, że wy wszystko widzicie.
Nie ma tu dźwięków. I tak to się prezentuje. Lepiej, żeby nie było dźwięków, bo co prawda było słychać tam a, e, odbijanie się czasem jakichś ludzi. No i tak się to prezentuje. Oczywiście się chodzi z lewej na prawą, z prawej na lewą. Oczywiście nie zależy, bo e, osoba, którą miałem w finale, to tu można zatrzymać grę, to tylko stała, wyglądała, jakby miała długie ręce i jakimś cudem mnie pokonała, więc jak to się stało? No nie wiem, może w przyszłym roku uda się wygrać, no chyba że nie będzie w przyszłym roku tenisa stołowego w dniu sportu. Liczę, że będzie, więc... No tak, fajnie, myślę, że fajnie jest tak pokazać co ten, co robiło się w dzień sportu, tak mniej więcej. No bo się, no bo tak naprawdę był tylko turniej tenisa stołowego, gdzie brała udział cała szkoła, czyli cała podstawówka i całe liceum, więc ja byłem w grupie, gdzie było tam trzy, tam dwa licea, tam moje, my, ja byłem tam z kolegą, co łącznie było nas trzech, tam ja i jeszcze dwóch kolegów, jeden z nich tam odpał, to odpadł chyba w drugiej rundzie czy coś, a ten drugi, co zajął trzecie miejsce, no to doszedł aż do trzeciego miejsca i ja grałem z finalistą, mecz o pierwsze miejsce, no niestety nie udało się wygrać walki o pierwsze miejsce, ale przynajmniej udało się zdobyć dyplom <laughs> za nagrodę w tym turnieju. Gdyby nie dyplom, gdyby nie, gdybym się nie zgłosił dzień wcze-, dwa dni wcześniej, bo tam zgłosi, zgłosiłem się tak e, dwa dni wcześniej, jak to było, jak to było wczoraj, czyli w środę, no to zgłosiłem gdzieś tak się w poniedziałek na lekcji W F u, no to, e, no to się oczywiście się udało, no bo dostałem dyplom, tylko dyplom, no niestety, no byłbym wygrał jeszcze puchar, gdybym trochę lepiej się postarał, no ale no cóż, tak to jest. No ale jakoś super dobry w tenisa stołowego nie jestem. W jednym tam treningu, jak tam byłem, bo ostatnio to tam grałem sobie z tatą, raz graliśmy dla frajdy, a w dzień później graliśmy o punkty, a przynajmniej na koniec. No i przegrałem z tatą gdzieś osiemnaście do szesnastu, ale to był dobry mecz, normalnie wyrównana walka, więc no nieźle było. No i myślę, że to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, jak mi się ten film spodobał. Też mogłem nagrać jeszcze, też mogłem nagrać odcinek wcześniej, ale jeszcze byłem w toalecie. Trochę też tam popatrzyłem w telewizję i przyszedłem gdzieś, nie wiem, pół godziny temu do domu, czy nawet czterdzieści minut temu do domu, więc nie no, prawie czterdzieści pięć, o ile nie nawet jeszcze więcej. No ale dobra, mniejsza. Myślę, że nagram jeszcze jeden odcinek, taki tam myślę, że z FIFA, no chyba, że uda mi się jeszcze nagrać dwa, jak będzie jakiś krótki, więc no nic, to byłoby na tyle, taki, taki krótki film informacyjny, więc napiszcie w komentarzu, jak wy spędzaliście dzień sportu, jak to było u was w szkole, Albo może w domu, kto wie, no może graliście w gry sportowe. Ja ostatnio tutaj na kanale to są prawie same gry sportowe, <laughs> głównie to FIFA, więc no tak, ale spokojnie będą jeszcze inne gry. Zamierzam podokończyć te dwie Fify, co zacząłem. Pewnie PESA jeszcze podokończę, chociaż z PESem to będzie dłuższa droga niż z Fifą. No ale, a przynajmniej podobna. No ale, no ale kiedy skończą się te dwie gry, czy łącznie nawet trzy, więc o, no chociaż pewnie jeszcze zamierzam zagrać w FIFA dwadzieścia trzy, no. No ale to dopiero za kilka miesięcy, może w przyszłym roku. No, to zobaczymy. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, jak mi się ten film spodobał. I oczekujcie jeszcze jednego odcinka, który będzie oczywiście dzisiaj, który będzie z FIFA, więc no, cieszę się. Mam nadzieję, że będzie jakiś krótki, bo jak będzie krótki, to przynajmniej nagram dwa, więc będzie fajnie. Dobra, to byłoby na tyle. Życzę miłego dnia. Jutro też zamierzam nagrać odcinek, więc życzę, więc jutro będę życzyć wam dopiero miłego weekendu. No chyba, że jednak nie nagram, no ale liczę, że nagram. Eee, no, a jak nie, to życzę miłego, to życzę miłego weekendu. No i mam nadzieję się, no i może wy mi gratulujecie w komentarzach tego drugiego miejsca w turnieju szkolnym. Przy okazji, jak tam widzieliście tam logo tam szkoły, to może część z was się zapisze. E, może się okaże, że w przyszłym roku będę mieć jakiegoś e, widza u mnie w klasie. No kto wie, fajnie byłoby. <laughs> Fajnie byłoby. Chociaż w takiej podstawówce to tam miałem kilku tam widzów. Nie wiadomo, czy tam część z nich jeszcze ktoś został. No ale gdzie kiedyś tam jeszcze te trzy czy cztery lata temu to była oczywiście FIFA u mnie popularna na moim kanale, gdzie miałem z dziesięć czy piętnaście łapek w górę, no, czy, no dziesięć na pewno, tam przy pierwszym odcinku z FIFA siedemnaście. No i u mnie była najbardziej popularna tam FIFA. Później stał się Minecraft i chyba nawet prawie do tej pory jest Minecraft popularny. Myślę, że zamierzam, w sumie to zamierzam nagrywać Minecrafta na kompie, więc raz tam nagrałem w filmie informacyjnym, ale jak tutaj skombinuję nagrywanie nagrywarki, tak żeby dobrze nagrywał, w dobrej jakości, w dobrej płynności, to jest szansa, że będę nagrywał Minecrafta. No tak, nie wspominając już o innych grach, więc to byłoby na tyle. Życzę miłego dnia. No i cześć!